Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed. I zaczniemy sobie od pięknego skoku. I od razu tutaj
Let me show you everything I have.
mamy
What is he doing?
ławeczkę, na której możemy podsłuchać rozmowy, żeby dowiedzieć się o naszym celu czegoś.
It's rats.
Them laughing.
Rats or children. Either way, it's bad for business. All that noise!
Someone needs to get up on those beams and clear them out.
I wonder how they're getting up there.
Must be through the central courtyard.
Then we should ask the guard to have a look.
Ah, they're all much too busy polishing the backside of their master.
Dobra. Mamy coraz więcej poszlak. Spójrzmy sobie na mapę. Może ten punkcik jeszcze sobie zrobimy? No zróbmy tak. Skoczymy. Hmm. Może tu w prawo. Żeby się jakoś wsp- no, wspinasz się, gościu? A tu się nie wespniesz. Tu się wespniesz? Tu się wespniesz. Dobra. A, to jest ten budynek. Hmm. Okej.
Dirty thief! I'll have your hand for that!
The right place!
What's he doing that for?
There's no better... Anything you like?
Thinking.
I teraz tu. Oho.
What's he doing that for?
I do góry. Tutaj w bok. No, dawaj, dawaj. No. I do góry. I tu się przesuwamy. No dawaj, dawaj. Już niedużo zostało. Opa. Gdzie jest ten punkcik? A tutaj, po prawej. I synchronizujemy sobie kolejny kawałek mapy. <clears throat> Tak jest. Lecimy od razu na dół.
You are filth!
I tutaj mamy...
You've something to say?
Let go of me! I've done nothing wrong.
I have many things, many things, too many things.
Your life ends now.
This isn't right. You won't find better prices anywhere. I'll sell.
Próbuję zrobić ten atak, który się gdzieś tam nauczyliśmy, ale nie wyszło. No trudno. Ważne, że uratowany. O, i są koledzy. My możemy sobie lecieć dalej. O, jeszcze trochę i będzie ulepszenie zdrowia. W sumie to możemy sobie od razu po drodze uratować kolejnego cywila.
You dare steal in my presence? Your presence annoys me. Your life!
Help me!
Infidel, die! Infidel!
O Jezu! Naprawdę muszą tu... <laughs> No, niezły atak. Jeszcze jeden. O! <clears throat> Mamy go. No widzisz. O, i mamy kolejnych kumpli. <clears throat> Widziałem flagę, więc sobie ją zbiorę.
May God have mercy.
<clears throat> Cichutko.
Riding north, what would become of his For soon they would show
Eee, I pytanie, czy... A wespnę się od razu tutaj, jak już jestem.
tail.
Nic mi to nie szkodzi. A czym więcej, tym lepiej. No, dawaj do góry.
None
Hm, przyjdziemy do naszego celu misji i się okaże, że już wszystko mamy.
well of a merchant prince without
<laughs> Ale dobrze.
none
O tyle fajnie, że to nie jest daleko, nie są to jakieś super nie wiadomo jak długie rzeczy do robienia, więc przyjemnie się to wykonuje.
well prince without.
O, dokładnie.
As Tamir drove his caravan north, he came across the Saracen leader and his starving men.
Tak coś właśnie czułem, że jego trzeba będzie posłuchać.
Fortunate for them both, each having something the other wanted.
No.
Some say, were it not for Tamir, Salahadin's men would have surely turned on him. Could be we won the battle because of that man.
Okej, no i to jest nasz cel, za którym musimy iść.
How about you turn around and go away?
Idę sobie, dobra. Zostawcie mnie.
Bo ja muszę za nim iść do jakiegoś miejsca cichego i go pobić. Więc zapraszam. O! Jaką piękną alejkę wybrałeś.
You pick a fight?
O, wow! No wstawaj. Dobra. <laughs>
You seem to know quite a bit about Tamir. Tell me what he's planning.
I know only the stories I tell, nothing more.
A pity. There's no reason to let you live if you've nothing to offer in return.
Wait! There is one thing. He is preoccupied as of late. He oversees the production of many, many weapons.
What of it? They're meant for Salah ad-Din. This does not help me, which means it does not help you.
No, stop, listen! Not Salah ad-Din. Someone else. The crests these arms bear, they are different, unfamiliar. It seems Tamir supports another, but I know not who.
Is that all?
Yes, yes. I've told you everything I know.
Then it's time for you to rest.
Proszę. <clears throat>
I'll have your hand for that!
No, to okazuje się, że nasz cel, czyli
Nothing wrong. Please
Tamir.
Infidels!
A, nie mogę zrobić drugiego assassinate'a, bo... Okej. E... Pan Tamir, nasz cel, robi broń dla kogoś innego, więc... Więc, więc w sumie nie wiadomo, co dalej z tą informacją. <laughs> Ale tutaj mamy poczyszczone wszystko. Jeszcze jedną rzecz musimy tylko zrobić, żeby mieć chyba więcej H P. Tu mam bardzo ładnie poczyszczone wszystko, ale nie mam wziętego tego. Nie pasuje mi to. Ale tuż przy naszym celu, słownie kawałek dalej, jest kolejny cywil do uratowania. Jakbym zrobił tak?
me. I've done nothing wrong.
Haha, oszukałem was. Z- zaatakowaliście sami się. Oła, dobra, panowie.
O! No i okej.
And they would have made off.
No, dokładnie. O, i mamy kolejną grupę kumpli. Eee, wejście jest od góry, z tego co widzę, więc wskoczmy sobie. Tak jest. Dzień dobry. Cześć, kumplu.
Yeah.
Tak, to ja.
See you. And in one piece. You as well, friend. I am sorry for your troubles. Think nothing of it. A few of your brothers were here earlier, in fact. If you had heard the things they said, I'm certain you'd have slain them where they stood. It's quite all right. Yes, you've never been one for the creed, have you? Is that all? I'm sorry. Sometimes I forget myself. What business brings you to me? A man named Tamir. Al-Mualim takes issue with the work he does. I meant to get him. I trust you have searched the area to better understand your enemy. Yes. Here's what I've learned. Tamir rules over the Souk El Salah. He makes his fortune selling arms and armor and is supported by many in this endeavor. Blacksmiths, traders, financiers. He's the single largest death dealer in the land. And have you devised a way to rid us of this blight? A meeting is being arranged at Souk El Salah to discuss an important sale. They say it's the largest deal Tamir has ever made. He'll be distracted with his work. That's when I'll strike. Your plan seems solid enough. I give you leave to go.
Tak po prostu? Dostaliśmy pozwolenie?
Let Al-Mualim's will be done. You may rest here until you are ready.
Czy dowiedzieliśmy się wystarczająco dużo? Mam tak to rozumieć? Hmm. Investigation complete. Faktycznie tak to wygląda. Czyli w sumie wychodzi na to, że bardzo dobrze zrobiliśmy. Hmm. Robiąc wszystko po drodze, ale ja mam ochotę jeszcze zrobić po drodze ten jeden punkt widokowy. Jakoś tak. Będziemy mieli przynajmniej z głowy tę część już miasta.
Fires of war consume the land, and thousands of lives are lost in its defense.
Aha, myślałem, że skoczysz po prostu na to drewno, ale widzę, że mieliśmy trochę inny pomysł.
I say, this is an
Ops.
glory.
Ciekawe, co nam się tutaj...
The English king and his infidel army.
Oho, chyba, chyba będzie kolejny do pobicia w ciemnej alejce.
Barbarous acts might be avenged. Glorious and exalted is he.
A nie. Mamy po prostu punkcik. No i dobra. To biegniemy do naszego kumpla. O, no i zdobyliśmy to piętnaście i faktycznie powiększyło nam się zdrówko, więc... Więc w sumie fajnie.
I think I've seen everything now.
To jest po prostu piętnaście aktywności, więc moim zdaniem super sprawa. No bo dużo punktów tak czy siak mamy do synchronizowania.
Please.
Przepraszam. Eee,
Help me! Somebody Why are you doing this?
no i na przykład podejść i,
What have I done?
i takiego i takiego zwykłego... O! Trochę się zblokował. Cywila uratować to szybka też robota. No. A zawsze to jest jakiś
What's that?
Too many things.
zawsze to jest jakiś plusik dla nas. No bo uratowanie cywila to jest chwila, moment. Da nam to a, jeden z piętnastu, jedną z piętnastu części do tego ulepszenia zdrowia. Mm. No i przy tych wszystkich naszych investigation, czyli tych, przy tych naszych śledztwach do celów, musimy i tak robić różne rzeczy poboczne, które też nam dodadzą, więc, więc spoko rozwiązanie. Synchronizujemy sobie tutaj. Coś fajnego się pojawiło na mapie. Cywil, tylko, a nasz cel jest gdzieś, gdzieś tutaj. Tę stronę.
Please, sir, have any money?
I am at your...
Idź sobie, kobieto.
Coins. All I ask.
Nie mam pieniędzy.
If you just have a look. No interest in your calculation.
The numbers mean nothing.
Okej.
Your men have failed to fill the order.
Tam jest chyba nasz cel.
I have failed my client.
We need more time.
Ten taki ładnie ubrany. O, dokładnie.
A lazy or incompetent man. Which are you?
Neither.
What I see says otherwise. Now, tell me, what do you intend to do to solve this problem of ours? These weapons are needed now.
I see no solution. The men work day and night, but your client requires so much, and the destination. It is a difficult route.
Were it that you could produce weapons with the same skill as you produce excuses.
I have done all I can.
This is not enough.
Then perhaps you ask too much.
I gave you everything. Without me, you would still be charming serpents for coin. All I ask in return would you fill the orders I bring you. And you say I ask too much? You dare disrespect me.
Please, Tamir, I meant no insult.
Then you should have kept your mouth shut.
O!
Stop! <laughs> I'm just getting started. You came my souk, stood before my men, and dared to insult me?
O! O!
No. Leave the body. Let this be a lesson.
O, twarz mu ucieka.
Twice before you tell me something cannot be done. Now get back to work.
The coin, please. Please, sir, have any?
Tu jest nasz cel. Więc tak naprawdę robimy pyk i do widzenia.
Be at peace.
Bardzo szybko i łatwo poszło.
You and all your kind.
It seems you're the one pays now, my friend. You'll not profit from suffering any longer.
You think me some petty death dealer suckling at the breast of war? A strange target, don't you think? Why me, when so many others do the same?
You believe yourself different, then?
Oh, but I am. For I serve a far nobler cause than mere profit. Just like my brothers.
Brothers?
Ah, but he thinks I act alone. I am but a piece. A man with a part to play. You'll come to know the others soon enough. They won't take kindly to what you've done.
Good. I look forward to ending their lives as well.
Such pride. It will destroy you, child.
Okej. I teraz ee, musimy zasuwać stąd jak najszybciej, jak najprędzej, bo nas wszyscy gonią. Jezus Maria. Troszeczkę szybciej jakbyś mógł. O, dzięki. Dawaj na drabinkę. Czy drabinka nas jakoś ratuje? Trochę nas ratuje. Musimy się dostać do naszego... O, o Jezu, to był zły pomysł. Nie stracili... Nie straciliśmy ich z widoku. W sensie oni nas nie stracili. Teraz nas stracili. Już nie. O, teraz może się schować. Co jest? A, dobra, nie będziemy się bić. Po prostu zasuwamy stąd. E, co powiedział nasz cel ciekawego? Nasz cel ciekawego w ogóle powiedział, że trochę się dziwi, bo trochę faktycznie dziwny cel. E, skoro tyle osób handluje bronią, to czemu on? Mogłem na ławkę się schować. No dobra. Mm. No, więc ogólnie dziwny cel, faktycznie, no bo tyle osób, dlaczego akurat on?
Managed to escape.
I że jest tylko małą częścią w całej układance. Co też ma sens jakiś, jeżeli tutaj mówimy o dziewięciu celach. O Boże, o Boże, nie tu. No idź do góry. No nie. Do góry! <laughs> No widać, że gra powstała sześćset lat temu. <laughs> No czasami to sterowanie pozostawia trochę do życzenia. Tylko że tutaj musimy wejść jako anonimu. Więc ogólnie Jezus Maria. A czy to faktycznie zadziała? No, zadziała. O! O!
I, uh, I don't know where he went.
Aha, już mnie widzą. A już mnie nie widzą.
Okej, udało się. Hops. I jesteśmy. Dzień dobry.
Word has reached me of your victory, Altair. You have my gratitude and my respect.
Dzięki.
Thank you.
O.
It is a shame that the other assassins continue to hold you in such poor regard.
Rafiq, I do not care what the others think of me.
As you wish, Altair. You should bring news of your victory to Al-Mualim. I'm certain he has more work for you to do.
No to pierwszy z dziewięciu celów zaliczony. No i super.
Out of the machine, Mister Miles.
Ale on jest głośny, ten Animus. I nie da się jakoś go wyciszyć. To jest straszne.
I let you rest.
Dzięki. Możemy iść odpocząć, tak normalnie? Mogę sobie pogadać z panią doktor? Nie mogę. Szkoda. Czyli co, do spanka, panie Desmond. Tak. O, ale tu się rzeczy pojawiają dziwne. Kolejnego ranka. Oho, wchodzi. Wuja.
Let's go, Mister Miles. Time's wasting.
Okej. <laughs> Okay. Co, myślę, że tutaj sobie zakończymy. Także wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!